Witamy Was bardzo serdecznie. Jest co dzisiaj? Niedziela jest dzisiaj, wyjątkowo nie sobota i wyjątkowo nie 12, tylko dzisiaj wyjątkowo jest niedziela i godzina 18 i tak jak obiecaliśmy, że zaczniemy, tak zaczynamy. Trochę przeniesiona nasza transmisja z piątku na niedzielę, ale jest już dużo lepiej, więc możemy z Wami chwilę porozmawiać i trochę Wam poopowiadać o naszej strategii 10P, o której za chwilę, bo widzicie podpisy, co prawda, pod zdjęciami naszymi, znaczy nie pod zdjęciami, pod jak to kadrami, tak? To pod kadrami, ale coś warto sobie powiedzieć jeszcze parę zdań, to Agnieszka, oddaję Ci głos.
Tak z zaskoczenia?
Tak.
Dobra, spróbuję moim skrzeczeniem nie przytłoczyć treści. Tomaszu, to cóż ja chciałam powiedzieć, w zasadzie nie Tomaszu. Tak sobie pomyśleliśmy, że możecie nas nie pamiętać od ostatniego razu, więc powiemy parę słów o sobie. Powiemy parę słów o sobie i powiemy, dlaczego my o tym mówimy. Ano dlatego, że strategia sama 10P to tak naprawdę strategia, która bazuje na procesie sprzedaży, a sprzedaż poniekąd to nasz konik. I jeżeli chodzi o nas, to prowadzimy szkolenia między innymi z zakresu sprzedaży. A skąd to się wzięło? Ano wzięło się stąd, że nie wiem jak ty, Tomaszu, ja w każdym razie swoją przygodę ze szkoleniami tak naprawdę zaczęłam od biurka handlowca i to tam narodziła się pasja. Później byłam liderem, później zarządzałam zespołem, później stwierdziłam, że fajnie jest zarządzać, jeszcze fajniej jest uczyć i znów mówię to samo, co mówiłam ostatnio, ale wszystko zgodnie z prawdą. I postanowiłam, że tejże sprzedaży będę uczyć. I tak sobie wymyśliłam i tak jest. No. Taki był mój cel i tak jest i konsekwentnie do tego zmierzałam. No i jestem tu, gdzie jestem i będzie dziś o sprzedaży.
Ja podobnie jak ty zaczynałem od handlowca w sklepie takim stacjonarnym, potem byłem handlowcem w terenie, potem zarządzałem siecią sprzedaży, a potem stwierdziłem, że dość tego zarządzania, fajnie jest uczyć się i innych. W sumie jak zarządzałem, to też się uczyłem, ale wtedy miałem mniej czasu na naukę, teraz mam trochę więcej czasu na naukę siebie i innych, więc zająłem się szkoleniami, ponieważ dostałem informację, że podobno mi to dobrze wychodzi, więc wykorzystałem informację zwrotną przekazaną mi i jedna szkoła trenerów, druga szkoła trenerów i co?
<laughs>
I teraz jest to poniekąd zawód, ale coś, co lubię robić, więc nie do końca chyba zawód.
I dlatego właśnie trochę o tej sprzedaży z Wami porozmawiamy, bo coś tam wiemy. Szkolenia, w których się specjalizujemy, to nie tylko są szkolenia sprzedażowe, to też szkolenia zarządzania, z komunikacji i inne tego typu rzeczy, ale dzisiaj zajmujemy się naszą strategią 10P, która dotyczy ściśle procesu sprzedaży i dotyczy bardzo mocno sprzedaży relacyjnej, ponieważ w dzisiejszych czasach, jak wiecie, te relacje są bardzo, bardzo ważne, o czym będziemy mówić podczas naszego kolejnego spotkania, na pewno już niebawem. To, co dzisiaj mamy, to jest strategia 10P i punkt szósty. Punkt szósty na drodze, bo już mieliśmy wcześniej każdy z P, czyli 10P, 10 takich etapów, które należy przejść w rozmowie handlowej, żeby pozyskać tego klienta na stałe. Dzisiaj mamy 6P, czyli tak w sumie to, co powiedziałem przed chwilą, pozyskanie. Niektórzy mówią finalizacja, a my mówimy pozyskanie. I Agnieszka wyjaśni dlaczego.
A no tak. My mówimy pozyskanie, dlatego że uważamy, że sama finalizacja to jest zakończenie czegoś. Natomiast jeżeli chodzi o pozyskanie klienta, mamy cały czas z tyłu głowy, że chodzi o długofalowe relacje z klientem. Tak jak Tomasz na początku powiedział, nasza strategia bazuje na relacjach i my, może nie ten ostatni etap, co jeden z etapów nazwaliśmy pozyskaniem. Pozyskaniem, co prawda on zmierza do finalizacji, ale dlaczego nazywa się pozyskanie? Ano dlatego, że tak naprawdę do finalizacji zmierza każdy poprzedni etap, który miał miejsce. I jakby, a może inaczej, nie skupię się teraz na etapach, o nich powiem za chwilę, natomiast powiem, gdzie powinna zacząć się taka finalizacja, gdzie powinno się zacząć pozyskanie klienta. Moim zdaniem, i zaznaczam moim zdaniem, chociaż uważam, że każdy handlowiec też powinien mieć to z tyłu głowy, że pozyskanie klienta powinno zaczynać się w momencie, kiedy taki potencjalny klient pojawi się na horyzoncie. Nawet jeżeli nie pojawi się jeszcze na horyzoncie, to mając w głowie, że zaraz się pojawi, już powinniśmy zmierzać do finalizacji. Natomiast dlaczego my nazwaliśmy to pozyskanie? Dlatego, że dla nas jest to takie mocno szerokie. Dlatego, że każdy etap, który następuje po sobie, poczynając od 1P, 2P, 3P, zmierza tak naprawdę do finalizacji, ale nie do takiej jednorazowej finalizacji, która będzie jednorazowym strzałem, bo my nie pozyskujemy sprzedaży, a pozyskujemy klienta, bo bazujemy na relacjach. No i tak naprawdę każdy z tych etapów powinien zmierzać do finalizacji. Dlaczego? Ano dlatego, że jeżeli weźmiemy na tapetę naszego klienta, który osobą jest bardzo ważną i powinniśmy mieć go na uwadze cały czas, i powinniśmy też wiedzieć, że tak naprawdę w głowach naszych klientów decyzje zakupowe nie pojawiają się w momencie, kiedy my klientowi dajemy długopis do podpisu umowy albo bierzemy od klienta kasę, bo jakaś transakcja właśnie dobiega końca. Decyzje zakupowe klienta, decyzja zakupowa u klienta może nastąpić już w momencie, kiedy nas pozna, kiedy się z nami spotka, kiedy nas polubi, kiedy zbudujemy z nim relację podczas badania potrzeb. Większość decyzji zakupowych u naszych klientów zapada podczas prezentacji rozwiązań. Natomiast jeżeli dojdzie do obiekcji u klienta, to praca z tymi obiekcjami, odpowiednia praca z tymi obiekcjami, a pamiętajcie, że obiekcje są ważne, bo obiekcje są sygnałem, że nasz klient jest zainteresowany tym, co my dla niego mamy. Obiekcje też są, praca z obiekcjami, czyli ten etap też może powodować, że decyzje zakupowe klienta gdzieś tam u niego w głowie już zapadają. Rzadko się zdarza, że decyzja taka zapada już na etapie samej finalizacji, czyli w momencie, kiedy my mówimy do klienta, gościu, podpisz, to już jest ten moment, bo jesteś gotowy. Decyzje takie zapadają dużo wcześniej. W oparciu o co zapadają te decyzje? W oparciu o to, że my klienta prowadzimy przez cały proces. Prowadzimy, a nie popychamy, bo klient jakoby nie powinien czuć się zmuszany do zakupu. Ktoś kiedyś powiedział, że klienci lubią kupować, natomiast nie lubią, jak im się sprzedaje. Kto tak powiedział? No Tomasz tak powiedział.
A to nie były moje słowa.
Tomasz tak. A to nie były twoje słowa. No tak
Ale to ja sparafrazowałem.
czy inaczej bardzo trafne. Rzeczywiście tak jest, że klienci lubią sami kupować, więc tak naprawdę przez ten proces sprzedaży zmierzający do finalizacji, którą powinniśmy mieć z tyłu głowy w momencie, kiedy potencjalny klient pojawi nam się na horyzoncie, przez ten proces powinniśmy go przeprowadzić, a nie popychać na zasadzie takiej, a kliencie to jest już, a kliencie fajnie, że już chcesz kupić, no to dobra, to mam cię, to teraz szybko, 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 żeby mi nie uciekł. Nie, nie powinno tak być. Dlatego, że o ile wcześniej mogliśmy odnieść wrażenie, że klient je nam z ręki, że w ogóle jest fajnie, że cały proces przebiega super i że już mamy tego klienta, to teraz trzeba go szybko dopiąć, żeby mieć tę sprzedaż. No, fajnie byłoby go dopiąć, żeby mieć tę sprzedaż, ale nie w taki sposób, podczas którego klient będzie czuł się zmuszany do zawarcia umowy z nami, do kupna czegoś. Klient ma sam zdecydować o tym, że to jest właśnie ten moment, kiedy chce kupić. Kiedy chce kupić. A decyzję, tak jak wcześniej powiedziałam, podejmuje już wcześniej, a takie zmuszanie może doprowadzić, i tutaj uwaga, może skutecznie zepsuć relacje, które budowaliśmy podczas wszystkich poprzednich etapów. Natomiast jak już przejdziemy do samego etapu finalizacji, to tu powinno pojawić się kilka pewnych elementów, o których powie Tomasz.
Powie albo i nie powie. Nie, coś tam, <laughs> coś powiem tak z tego, co mówiłaś, tak mi się nasunęło, bo wiesz, zależy jaki kto ma cel, bo teraz jeżeli ja jako handlowiec mam taki cel, że sprzedać za wszelką cenę, a jutro i tak mnie tu nie ma, tylko sobie idę gdzie indziej, to popychanie dla klienta, panie kupuj pan, bo to już teraz szybko, to jest najlepsza okazja, a co będzie jutro, czy klient sobie pomyśli, po co mi to, czy sobie stwierdzi, ale mnie wrobili, to już mnie nie interesuje, bo ja miałem cel sprzedać i koniec, a nie pozyskać klienta, tylko sprzedać, wypchnąć, bo mi zalegało w magazynie, a teraz klient co dalej, niech się on martwi, tak?
Oż ty!
No to okej, można popychać tego klienta, tylko teraz patrzymy długofalowo, wiecie, jak jest w dzisiejszych czasach, jaka jest konkurencja na rynku, ludzie kupują gdzie chcą, kupują w internecie na przykład, a bardzo rzadko kupują, znaczy coraz rzadziej kupują w sklepach stacjonarnych, albo przychodzą w sklepie stacjonarne pooglądać i to jest nasza szansa, a kupują w internecie, ale to już nasza w tym głowa, żeby on kupił w moim sklepie, jak przyszedł pooglądać.
U nas.
I teraz jak ja nie zbuduję relacji, albo wcześniej nie zbudowałem z nim relacji, bo mu wepchnąłem coś i on potem pomyślał, że co ja zrobiłem, no to słabo jest wtedy, nie? Dlatego budujemy relacje na całym etapie rozmowy handlowej, to co Agnieszka mówiła, i prowadzimy do tej finalizacji. No i tak, no i to, co powinno się na pewno wydarzyć podczas tej finalizacji, to powinien ten klient naszą ofertę zaakceptować. Czyli jak przedstawimy mu ją, opowiemy tak jak było w poprzedniej transmisji, opowiadaliśmy, co trzeba zrobić, przedstawiając ofertę, to kolejna rzecz, akceptacja tej oferty przez klienta. Bo wiecie, my już ją zaakceptowaliśmy mentalnie, klientowi już ją sprzedajemy, ale ten klient musi chcieć, znaczy nie musi, bo nic nie musimy, ale klient powinien chcieć ją kupić sam z siebie. I nasza w tym głowa, żeby to przedstawienie oferty zrobić tak, żeby na tej etapie pozyskania ten klient sam chciał od nas to kupić. I był do tego gotowy.
Tak jest. Tak jest. I warto też, abyśmy o tę gotowość klienta zapytali, bo może się zdarzyć tak, że on wcale jeszcze gotowy nie jest, że ta decyzja zapadła tylko w 80%.
Tak jest.
I możemy, albo tylko w naszej głowie zapadła.
Albo tylko w naszej głowie zapadła, a nie w głowie klienta.
Oczywiście, że tak. Jak możemy?
A to i tak sukces, bo w naszej głowie powinna najpierw zapaść ta decyzja, a potem powiedzieć klientowi, dlaczego mu to jest potrzebne i ten klient ma rzeczywiście mieć taką potrzebę.
No i tak sobie myślę, że tutaj też można by tu na tym etapie i przy pytaniu o akceptację klienta możemy wykorzystać skalowanie. Jak myślisz, Tomasz?
Bardzo lubiłem to wykorzystywać.
Ja bardzo lubię.
Bardzo lubiłem, dawno nie wykorzystywałem. Nie wiem czemu. Ale tak, skalowanie bardzo fajne.
No, ja też nie.
Opowiesz?
A no mogę opowiedzieć, ale to może tak na przykładzie. To może tak na przykładzie, na zasadzie takiej, że podsumowaliśmy wszystko klientowi, powiedzieliśmy, przekazaliśmy mu najważniejsze informacje, bo to należy zrobić, zanim dojdziemy do finalizacji, żeby upewnić się, że klient o wszystkim pamięta, że nic mu nie umknęło.
Dobrze.
I tutaj na tym etapie powinniśmy, znaczy powinniśmy, no jak chcecie, natomiast to jest sugestia z naszej strony, bo to się bardzo fajnie sprawdza. Możemy klienta zapytać, drogi kliencie, w skali od 1 do 10, możecie sobie też zawężyć skalę. Jak oceniasz naszą ofertę? Jak oceniasz to, o czym Ci powiedzieliśmy?
Bardzo fajne pytanie, bo przy okazji będziemy wiedzieć, w ogóle pytanie klienta o ocenę, co myśli w naszej ofercie, jest, uważam, bardzo ważne, dlatego że tu znowu relacje z klientami. Nie, moja jest oferta najlepsza i ty masz kliencie wierzyć, ale okej, nie boję się mojej oferty, kliencie, teraz powiedz mi, co ty o tym myślisz, nie? Trzeba dobrze znać ofertę i dobrze w nią wierzyć, żeby to zrobić, no ale jak jesteście dobrymi handlowcami, to wierzycie w swoją ofertę.
Nawet jeżeli się zdarzy, że potknęliście się gdzieś po drodze, to takie skalowanie, jak wykorzystacie, to klient odpowiadając Wam 8 będzie wiedział, że jak klient odpowie Wam, że Waszą ofertę ocenia na 8 punktów, to będziecie wiedzieli, że jest jeszcze jakaś przestrzeń do pracy, że jeszcze nie ma tych 10 i że ta gotowość klienta nie jest pełna. 8, 80%, brakło trochę. Co z tym zrobić? Ano trzeba się wrócić troszeczkę. Trzeba się wrócić, podsumować jeszcze raz, zapytać, co by musiało być, żeby było 10 i wtedy klient nam sam powie, czego mu brakuje. I będziemy wiedzieli, czy ten...
Często jest tak, z doświadczenia wiem, że wiecie, jak klienci słuchają, czasami klienci słabo słuchają i nie wszystko słyszą i czasami jest tak, że jak zapytamy tego klienta, ile w skali 1 do 10, to ile pan, na ile ocenia ofertę? No 8. No dobrze, a co musiało być, żeby pan ocenił na 10? No i ten klient może nam powiedzieć coś, co jest w tej ofercie, ale na przykład nie usłyszał. Tak wtedy doskonale. I już kolejny krok do finalizacji, to rozumiem, że jak będzie ten brakujący element, to możemy podpisywać umowę. Tak? Będzie pan gotowy do tego. I jest. Bo wcześniej to powiedzieliśmy, klient nie słucha, albo może zapomnieliśmy o czymś na etapie prezentacji oferty, albo coś jeszcze możemy klientowi dodać do tej oferty, o czym nie wspomnieliśmy, bo nam nie przyszło do głowy i to jest ten moment teraz, żeby klientowi powiedzieć, że dobrze, to ja, drogi kliencie, mam to dla ciebie i podpisujemy umowę, sprzedajemy, finalizujemy daną sprzedaż i jesteś moim stałym klientem.
I tutaj fajna rzecz się wydarzyła podczas tej twojej wypowiedzi, Tomaszu. Nie wiem, czy udało ci się to wychwycić, ale zakontraktowałeś klienta. Zakontraktowałeś klienta w taki sposób, że powiedziałeś mu, a dobrze, proszę pana, jeżeli my będziemy mieli to, czy jest pan gotowy podpisać umowę? Klient, jeżeli odpowie tak, no to już jesteśmy tak naprawdę krok milowy do samego długopisiku, że tak powiem.
Tak, i tu niezwykle istotne jest to, że jeżeli ja o to pytam, to ja muszę mieć z tyłu głowy to, że ja mogę mu to zapewnić, tak? Bo jeżeli zadam to pytanie, drogi kliencie, dobrze, a jeżeli ci dam to, co ci brakuje, to podpisuję umowę, klient powie, tak, oczywiście, nie mam tego, nie dam ci kliencie tego, nie?
Tak jest.
No to musimy na tyle znać ofertę dobrze, żeby wiedzieć, co mamy jeszcze z tyłu głowy, co jeszcze mamy w tej ofercie, żeby tak zagrać z klientem.
<laughs>
To jest ten element, o którym trochę Wam wspominałem przy obiekcjach. Jak mówiliśmy o obiekcjach we wcześniejszej transmisji, to jest na etapie gdzieś już wcześniejszym obiekcji czy różnych obiekcji klienta możemy trochę już iść w finalizowanie. Tutaj już mamy pozyskanie klienta, już samo zapytanie właśnie o klienta o opinię, skalowanie i tutaj też możemy tego używać. Idziemy dalej?
No jasne, że tak.
Na ile oceniasz to, co powiedziałem w skali 1 do 10?
To cóż mogę ci powiedzieć? 10? <laughs>
Tak myślałem. Co jest jeszcze istotne? Tak moim zdaniem, z doświadczenia handlowca, to nie pozostawianie klienta z jedną ofertą, tylko przedstawienie mu na przykład dwóch rozwiązań, ale znowu nie iść w mnogość rozwiązań typu 15 czy 16, bo klient nam się wycofa, ale danie klientowi wyboru jakiegoś, to którą pan ofertę wybiera, tę czy tę. Fajne. Działa.
Nawet gdyby to miał... Tak, działa. Nawet gdyby to miał być pozorny wybór i wy z góry wiecie, którą ofertę klient wybierze, bo prezentując rozwiązania dopasowaliście ten konkretny produkt, tę konkretną usługę pod potrzeby klienta, to i tak bardzo fajnie jest dać temu klientowi wybór, żeby on miał przeświadczenie o tym, że to on decyduje, bo to on kupuje, a nie my mu sprzedajemy. Znaczy z tyłu głowy mamy swoje, nie? Natomiast klient kupuje.
Tak. I tu jest kolejna rzecz, którą polecam, żeby robić. Ostatnio też w grupie wrzuciłem pytanie w ankiecie. Zdania są podzielone, część robi, część nie robi tego, natomiast ja zawsze utwierdzałem klienta, że dobrze wybrał.
Po pierwsze, utwierdzało to w jego świadomości to, że to on dokonuje wyboru i to on kupuje, czyli jak klient już zaakceptował daną ofertę, daliśmy mu dwie oferty do wyboru, wybrał jedną ofertę, świetny wybór, bardzo dobrze pan wybrał. Ale oczywiście nie dodaję do tego, będzie pan na pewno z tego zadowolony, to w ogóle się świetnie u pana sprawdzi, tak?
<laughs>
No bo ja nie wiem, czy on będzie w 100% zadowolony. Na tym etapie rozmowy myślę, że tak, ale za chwilę wiecie jak jest, nie mogę go zapewnić, że na 100% będzie wszystko świetnie działało i w ogóle będzie rewelacja. Dlatego mówię, że świetnie pan wybrał. Bardzo dobry wybór, bardzo dobrze pan wybrał. To też jest pochwalenie klienta, on też się lepiej czuje wtedy. Wiecie, jak słyszycie, że dobrze wybraliście, to jest wam od razu lepiej, że dobry wybór, nie? Kolejna rzecz to jest to, że minimalizujemy trochę. Oczywiście zawsze może ten klient wrócić i powiedzieć, panie, co pan mi wcisnął, natomiast to ty, drogi kliencie, wybrałeś. To jest twój wybór, ja go pochwaliłem, ale to ty wybierałeś. Nie ja ci wciskałem coś, z czego ty nie chciałeś. Tak? To też gdzieś budujemy świadomości klienta, to, że to on wybiera, to, że to on kupuje, a nie my mu coś sprzedajemy na siłę.
I tu na chwilę wrócę do tego, o czym wcześniej powiedziałam. Prowadzić, a nie popychać. Nie wciskać. W ogóle sugeruję wszystkim handlowcom, aby gdzieś tam ze swoich słowników usunęli słowo wciskać. Nie ma czegoś takiego jak efekt wciskania. Jeżeli jesteście przekonani do produktu, jeżeli chcecie budować relacje ze swoimi klientami, to absolutnie nie ma czegoś takiego jak wciskanie. Klient sam dokonuje wyboru i wy mu nie wciskacie.
Tak, chyba że jutro już zamierzacie nie pracować i się zwalniacie i wciskacie wszystko klientowi, a wszystko jedno, co tam będzie, niech on sobie bierze, ja mu wszystko wcisnę, wezmę premię i mnie nie ma.
Jak? Chyba że.
Ale to nie o to chodzi w dzisiejszych czasach, tak? Bo za chwilę on może was spotkać w innym sklepie, w innej firmie i zobaczy, o nie, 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 nie kupuję, już widzę tę osobę, nie. Tak? Także wiecie, różnie to jest. My cały czas bazujemy na sprzedaży relacyjnej, dlatego nie polecamy wciskania. A jeżeli dobrze handlowiec zna swój produkt i wierzy w niego, to nigdy nie wciska. Wciska tylko w to, co nie wierzy, że jest dobre. A jeżeli nie wierzę w swój produkt, że jest dobry, to powinienem zmienić zawód albo firmę, bo nie jestem spójny ze sobą, nie sprzedaję czegoś, w co wierzę. Ale to tak mi się wymsknęło.
To tak bardzo ostro zabrzmiało, ale rzeczywiście ja też się z tym zgodzę. Jeżeli nie wierzymy w produkt, jeżeli nie wierzymy w to, co sprzedajemy, to po prostu nie róbmy tego. Nie róbmy tego, bo strzelamy w kolano sobie, strzelamy w kolano klientowi, a nie daj Boże, zostaniemy w tej pracy, nie odejdziemy
I co się stanie wtedy, nie?
i co się stanie wtedy?
No.
Przyjdzie ten klient, przyjdzie z reklamacją, przyjdzie ze zwrotem, będzie chciał odstąpić od umowy, bo klienci czują, że im się wciska. Dlatego my dalecy jesteśmy od wciskania.
Tak, i nawet na etapie pozyskania, tudzież niektórzy finalizacji, niektórzy mówią, żeby za wszelką cenę sprzedać temu klientowi. Oczywiście, że tak, bo jesteśmy handlowcami i po to pracujemy, żeby sprzedawać. No to jest jasne i klient przychodząc do nas, do firmy, powinien wiedzieć, że my jesteśmy na takim stanowisku, że sprzedajemy. Ale teraz ja powinien zbudować u klienta, tak wytworzyć u niego tę świadomość potrzeby, żeby on wiedział, że to mu jest przydatne. Tak mu uzasadnić, tak z nim porozmawiać, żeby ten klient chciał to kupić. To nie jest jakieś super proste, ale możliwe, jeżeli się nie spieszymy i znamy dobrze klienta i nie pominęliśmy żadnego z wcześniejszych etapów, o których mówiliśmy we wcześniejszych transmisjach. Jeżeli dobrze rozpoznaliśmy potrzeby, to przy pozyskaniu klienta, tudzież finalizacji nie będziemy mieć problemu, bo wcześniej jeszcze przez kolejne etapy dobrze zaprezentowaliśmy ofertę, bardzo dobrze porozmawialiśmy o obiekcjach z tym klientem, wytłumaczyliśmy mu wszystko, podsumowaliśmy mu tę ofertę, bo przy finalizacji, jak już finalizujemy, pozyskujemy tę sprzedaż, to warto, ja zawsze tak robiłem, podsumowywałem jeszcze raz klientowi. Po tym podsumowaniu wrzucamy skalowanie, jak drogi kliencie oceniasz tę ofertę, tę drugą ofertę, którą mam dla ciebie. Klient wybiera, świetny wybór, świetnie pan wybrał, podpisujemy.
Ja tak sobie myślę jeszcze, że każdy handlowiec powinien sobie przede wszystkim na początku zadać pytanie, na czym mu zależy. Czy zależy mu na tym, żeby tenże klient, który się u niego pojawia, po prostu kupił i zrobił mu jednorazowy punkt na słupku, czy żeby kupił teraz, kupił za miesiąc, za rok i żeby przyprowadził jeszcze kilka innych osób, żeby kupiły.
I to, co powiedziałaś,
I tak zostawiam, nie wiem, Tomasz, może chcesz coś dopowiedzieć, ale ja to pytanie tak zostawiam.
przy przyprowadzaniu pozostałych innych osób, tak, to też jest element naszej strategii 10P i o tym też będziemy mówić, na tym nam zależy, bo zobaczcie, czasami jest tak, że sprzedajemy produkt, który klient kupuje raz na 4, na 5 lat, samochód, nie wiem, 2, 3, 4, 5 lat, jakieś umowy podpisuje na dłużej i tak sobie może niektórzy handlowcy mogą sobie pomyśleć, dobra, to ja teraz go mam, a jak wróci do mnie za 5 lat, to już nie będzie pamiętał. Tak? Natomiast jest jeszcze coś takiego jak to, że on może polecić nas innym, ale to o tym innym razem.
Ale no poczekaj, bo bardzo dobrze, że o tym powiedziałeś, bo mi się jedna rzecz nasunęła i wyobraźcie sobie sytuację taką z życia mego, a dokładnie z życia mego taty, trochę teraz pójdę gdzieś tam w kuluary życia prywatnego, gdzie mój tato rzeczywiście kupował samochód w jednym z salonów, a handlowiec miał takie mocne parcie, na sprzedaż pewnego samochodu.
No, poczekam.
No i udało mu się, gdzie mój tato zadowolony nie był i po 2 miesiącach ten samochód sprzedał, a kupił sobie taki, jaki chciał, ale już w innym salonie. Natomiast wyraźnie zaznaczył handlowcowi, że no, on jest w stanie dopłacić te 30-20 tysięcy do tego innego samochodu. Natomiast handlowiec no, nie chciał. No i wiem, że mój tato już tam do nich nie wróci, a lubi zmieniać samochody. Także
I co za tym pójdzie, nawet nie tyle, że on nie wróci, ale teraz opowie innym znajomym, ty będziesz opowiadała historię na szkoleniach
to się już stało. To się już stało. <laughs>
i pójdzie. No.
W eter.
Tak, a nie daj Boże tego handlowca spotka potem w innym salonie samochodowym i już też u niego nie kupi.
Mhm.
O panie, bo pan mi ostatnio jak kupowałem to, co sprzedałeś, to pojeździłem 2 miesiące i już nie. Także bardzo ważne, budowanie relacji na każdym etapie, nawet przy finalizowaniu, czyli pozyskiwaniu klienta. Pamiętajcie, bardzo zależy nam i wam jako handlowcu powinno zależeć na tym, żeby pozyskiwać klienta na dłużej, a nie tylko jedną statystykę, jeden słupek na tu i teraz.
Tak jest.
To też jest istotne, bo przyjdzie menedżer, powie, nic nie robisz, nie? Natomiast róbmy to tak, żeby ten klient, bo da się to pogodzić i słupek, i relacje, żeby ten klient do mnie wracał i żeby pozyskiwać klienta na dłużej. Już.
Tak jest. Już.
Tyle, co chcieliśmy wam powiedzieć, znaczy pewnie tego jest dużo więcej i moglibyśmy mówić i mówić, natomiast dzisiaj niedziela, ale wyjątkowo nie powiedziałem, że będzie dzisiaj krótko.
Ale że dzisiaj niedziela. <laughs> No bo nie było. <laughs> Było tak jak zawsze.
Trochę było. Trochę było. Mogło być dłużej, ale w najważniejsze rzeczy powiedzieliśmy. Jak chcecie oczywiście więcej tego typu treści i chcecie różne techniki, bo są różne techniki, żeby finalizować tę sprzedaż w zgodzie z budowaniem relacji, to oczywiście zapraszamy Was na nasze szkolenia stacjonarne, które tworzymy, robimy, prowadzimy w całej Polsce. Nawet
Ponoć nie jest nudno i ponoć dużo się można nauczyć.
dzieje się.
Tak.
Dzieje się. Co jeszcze? Oczywiście zapraszamy Was do naszej grupy, ale skoro to oglądacie teraz na żywo, to znaczy, że w niej jesteście, ale jeżeli będziecie oglądać to z odtworzenia, bo pewnie po niedzieli się to pojawi, to zapraszamy Was do naszej grupy, gdzie są różne treści związane ze sprzedażą. Grupa oczywiście Przestań sprzedawać, zacznij zarabiać, która bardzo mocno nazwa nawiązuje do sprzedaży relacyjnej, czyli takiej, że nie my sprzedajemy klientowi, tylko klient kupuje i wtedy dopiero zarabiamy w dłuższej perspektywie.
Zachęcamy tych, co już są w grupie, to zachęcamy do aktywności w tej grupie. Po to ona jest, żeby się dzielić wiedzą, żebyście się wymieniali doświadczeniami, więc korzystajcie, piszcie posty, piszcie komentarze. Pod naszymi filmami też piszcie komentarze, czy chcecie więcej, czy chcecie inaczej, co chcecie, jak chcecie. Jak macie pytania związane z tematem bądź niezwiązane z tematem, to piszcie do nas wiadomość prywatną, czy to do Agnieszki, czy to do mnie. Będziemy odpowiadać.
Prosiłabym o wiadomości związane z tematem. A tak mówiłaś o wiadomości.
Ale chodzi o tematy związane ze sprzedażą, niekoniecznie z tym dzisiejszym.
Tak jest.
Jeżeli macie inne tematy związane ze sprzedażą, to oczywiście też.
Okej.
Co jeszcze? Jeszcze jak ktoś nie lubi oglądać na Facebooku, to można nas oglądać na YouTubie. Tam mamy też nasze filmy wrzucone na Kinetic Progress Training. Tam wszystko, co było do tej pory, możecie sobie też obejrzeć na spokojnie, na dużym ekranie, jak ktoś ma Smart TV na przykład albo na komputerze, to może sobie to spokojnie oglądać. I oczywiście zapraszam Was do komentowania i do dyskusji na ten temat bądź inny temat sprzedażowy. Kończymy. Do zobaczenia.
Kończymy.
Cześć.
Dziękujemy, cześć.